Proszę Państwa, niedawno dostałem maila od jednego z obserwatorów mojego bloga, który pyta się mnie, co zrobić, żeby przejechać 200 km na rowerze. Chciałbym odpowiedzieć na to pytanie. Otóż, proszę Państwa, zasada jest bardzo prosta. Należy najpierw przejechać 199,9 km, a następnie dokręcić do 200. Ja! Dziękuję Państwu za uwagę. Mówił Mr. Scott.